Budowa metodą gospodarczą czy generalny wykonawca. Dom można budować metodą gospodarczą, czyli samodzielnie lub zlecić firmie, czyli generalnemu wykonawcy. Podpowiemy, którą z tych metod wybrać i która z nich jest bardziej opłacalna. Analizujemy, na czym i ile koniecznie można zaoszczędzić, decydując się na samodzielną realizację domu jednorodzinnego. Koszty robocizny, co najbardziej na nie wpływa. Szacuje się, że koszty robocizny stanowią w granicach od 20 do 30% całkowitych kosztów budowy domu. Warto w tym miejscu także zaznaczyć, że w Polsce prawie połowa domów budowana jest metodą gospodarczą. Kluczowy wpływ na koszty robocizny ma technologia. W naszym kraju przeważnie stawia się na domy murowane. Taka metoda budowy jest najtańsza. Największym wyzwaniem jest znalezienie ekipy, która ma doświadczenie w budowie domów drewnianych lub szkieletowych. Na ostateczny koszt robocizny ma także wpływ lokalizacja działki. Nie bez znaczenia jest również stopień skomplikowania projektu domu oraz docelowa powierzchnia budynku. W tym miejscu należy także zaznaczyć, że zatrudnienie kierownika budowy leży w obowiązku inwestora. Budowa metodą gospodarczą i systemem zleconym. Różnice. Budowa domu systemem gospodarczym polega na tym, że prostsze prace budowlane wykonuje się samemu. W związku z tym samemu należy zająć się wyszukiwaniem oraz zatrudnianiem poszczególnych podwykonawców. Również zakup materiałów pozostaje w gestii inwestora. Trzeba więc pamiętać, że taka budowa jest bardziej czasochłonna niż w przypadku, gdy zleca się ją generalnemu wykonawcy. Bardziej komfortowe i szybsze jest zatrudnienie firmy zewnętrznej. Jest to jednak bardziej kosztowne. Zatrudnienie generalnego wykonawcy wiąże się z takimi korzyściami, że nie trzeba samodzielnie pozyskiwać materiałów czy też kontrolować podwykonawców. Budowa domu z zatrudnieniem generalnego wykonawcy jest dużo korzystniejsza dla wszystkich, którzy finansują budowę na podstawie kredytu hipotecznego. W przypadku kredytów hipotecznych duże znaczenie ma konieczność stosowania się do terminów, które szczegółowo są określone w umowie z bankiem. Na czym można zaoszczędzić, budując dom samodzielnie? Jak wspomniano, budowa domu sposobem gospodarczym trwa znacznie dłużej niż zatrudniając generalnego wykonawcę. Jednak może być tańsza. Oto na czym i ile konkretnie można zaoszczędzić samemu, budując dom o powierzchni 100 m2. Na etapie stanu zerowego można zaoszczędzić około 6000, budując ławy i ściany fundamentowe oraz realizując izolację przeciwwilgociową i cieplną. Podczas murowania ścian nośnych i działowych można zaoszczędzić około 10 tysięcy. Na samodzielnym montażu stropu typu Teriva można oszczędzić około 3000 zł. Na wykonaniu więźby dachowej można zaoszczędzić około 4000 zł. Poszycie dachu to oszczędność około 1000 zł. Zlecenie montażu pokrycia dachowego wiąże się z oszczędnością od 5 do 10 tysięcy złotych. Oprócz wymienionych powyżej kluczowych do wybudowania domu prac, sporo można również zaoszczędzić, wykonując inne, mniej absorbujące prace, które każdy jest w stanie wykonać samemu. Wśród nich warto wymienić na przykład Montaż stolarki drzwiowej i okiennej, wykonanie izolacji domu i dachu, wykończenie ścian tynkiem. W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki. Zapraszam również na stronę www.blachodach.pl, gdzie będziesz mógł poznać całą ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku.